Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w jednym z ostatnich odcinków z LEGO Harry Potter lata pięć siedem, a dzisiaj jest ze mną.
Sztyx, dzień dobry wam bardzo. Szczerze mówiąc, myślałem, że już mnie nigdy tutaj nie będzie, ale jednak.
Ale jednak, bo słuchajcie, no mieliśmy z Jareklesem małe problemy. Mm, nagraliśmy, jak widzicie, to można się domyślić po tym, co, co tutaj e, dodatkowo się prezentuje na ekranie. Nagraliśmy dwie ostatnie misje, bo tyle przed nami zostało. No i niestety musimy ją powtórzyć, ale jest jeden plus tego wszystkiego. Wydaje mi się, że uda nam się dzięki temu je zrobić ciutek szybciej. Już wam pokazuję, które to są te dwie ostatnie misje.
Zróbmy to szybko.
<laughs> Łzy Snape'a, taka misja, a ostatnia to Luka w planie. Dzisiaj rzecz jasna zajmujemy się tą misją yy, Łzy Snape'a. W poprzednim odcinku widzieliście misję Szatańska Pożoga, tam sobie trochę z Jareklesem polataliśmy, no tam trochę pola yy, polamiliśmy.
Na czym? Na wiaderku?
Na wiaderku?
Nie lamiliście na wiaderku. <laughs> Lataliście na wiaderku?
Nie.
A na czym?
E, na miotłach?
A.
Na samolotach?
Na mopach?
Nie, na mapach wyjątkowo nie, to, to inna seria.
Nie, to...
Dobra, w każdym razie przechodzimy do misji Łzy Snape'a. Oczywiście zrobimy ją sobie od nowa w trybie fabularnym, żebyście widzieli, jak to normalnie wygląda, czyli no, zrobimy to tak po prostu, jak by było, yy, jakbyśmy to robili pierwszy raz, ale nie robimy pierwszy raz.
Normalnie, normalnie, normalnie w przypadku tej gry to jest naprawdę szumnie powiedziane.
Tak jest. A tutaj to urocze wczytywanie. Sztyx tutaj zachwalał jeszcze przed odcinkiem, powiedz, co sądzisz.
No, powiedziałem, że słabe.
<laughs> Mówię, zachwalał, nie kłamałem.
Ach, kac, kac, tutaj <laughs> odezwał się.
No i tutaj spotkanie.
Fuck, mogłem nie pić tego kociołka.
<laughs> Kawę pili, przepraszam bardzo.
No z tego kociołka, nie powiedziałem co.
Aha, no dobrze.
<laughs>
No ale już...
No ten też za dużo wypił.
<laughs> Tutaj, tu okej.
Nie no, tutaj zgrał pijaka generalnie.
Tu, tu raczej nie kawa.
No nie chyba. On tu jest naprawdę jakiś chaos. Dumbledore, Dumbledore zrobił melanż.
No trole, same trole.
I wymknął się spod kontroli.
Dumbledore nie żyje.
Projekt X. No właśnie, dlatego.
<laughs> To był duży, gruby melanż.
<laughs> Gruby melanż.
Okej, no i bitwa o Hogwart już się tutaj rozpoczęła na dobre.
A to jest Hogwart.
Chociaż ja w, chyba w ostatnich trzech odcinkach zapowiadałem, że już będzie wielka bitwa o Hogwart, a dopiero teraz tak naprawdę, jak widzicie, ona się... Dzięki. Ona się rozpoczęła.
Odejdź. Ja tu będę gasił.
Ten ogień jest zbyt duży, czytasz? <laughs>
<laughs> Jakie gówno. Ale tu mogę poleć.
Tak, tu możesz polać. Lej.
A to to jest Hogwart?
To jest Hogwart.
To jest słabe.
Właściwie jakieś tam obrzeża. No i Sztyksu ładnie, ładnie polałeś do gara i z gara, no.
Wygląda jak jakaś speluna. <laughs> A, dziękuję. Lata doświadczenia i te sprawy. Ej, czekaj, tu można pochodnie zapalić.
No można, super.
Ło, fajerwerki!
To ja już tutaj w Rona się zamienię i co będzie miał Ron?
To jest jakiś kuferek Weasleya?
Tak, to jest właśnie taki kufer za zabaw Weasleyów. Nie wiem, jak to dokładnie się nazywa, ale w każdym razie można w nim znaleźć choćby takie rzeczy, jakie ma Ron.
Fajnie. Co? A co ma Ron?
Czyli sobie trochę można pochodzić, yy, tak.
Gumę na papciach.
Fajne, nie?
Jak po mieście pochodzisz, to też takie znajdziesz. <laughs> Bez większych problemów. Ej, czekaj, bo tutaj coś na czerwono się świeci.
Okej.
Tu mogę coś zrobić?
Nie.
Albo to jest dla złych, tak?
Aha, coś do nas macha.
Siema!
Cześć.
Daję okejkę. <laughs>
Ale kręci.
You see me rolling. I hate you.
Jep. Uuu, uwolniliśmy trolla.
Przyznaj się. Wisiałeś mu jakiś hajs. No kurde, tu wszystko tak mryga, tak świeci, ja tam chcę wejść, poklikać, a nie mogę.
Ej. Ale tam gdzie to czerwone?
To są schody, wejdę.
Nie. To...
<laughs> Patrz, jak prawdziwa wiedźma lewituje.
<laughs>
Uuu. Proszę pani, Aronsika na ściany. <laughs> Dobra, to ja...
Nie wytrzymałem.
Za dużo piwa. Dobra, to ja tutaj posikam na... na...
Ej, czekaj, a tu się świeci.
<gasps> Ty patrz, złe panie! A masz. A to są nie, to są śmierciożercy?
Jakie panie.
No tu mnie ktoś bije.
<laughs> To są śmieszne rzeczy.
To są śmier...
To faktycznie przypominają trochę panie, ale...
Śmie...
Bez przesady, nie?
Śmiechożercy to są.
Śmiechożercy.
Bijmy, bijmy śmiechożercy. Mówiłeś, że woda najlepsza.
Tak.
Bo taki laser.
Chyba już ostatnio z Jareklesem to ustaliliśmy. Tak mi się wydaje.
Ale czemu oni, oni nie mają twarzy? Ale ej, oni mnie w ogóle nie biją.
Bo śmierć im zjadła.
Ej, oni mnie nie biją w ogóle.
Kto?
Oni.
Bo czekałem na prysznic. <laughs> Nie, nie wiem, faktycznie.
Zapraszamy, darmowa myjnia w Hogwarcie. Co prawda trochę żeście już go poniszczyli, ale kto by się tam przejmował.
Ej, czekaj, bo tam, bo tam są pająki, wiesz?
Gdzie?
Tam są pająki, Ron się boi.
Gdzie? Uciekam. Aaaa! Tam nie było pająków.
Ron, co ty? Oślepili cię.
Gdzie jest Ron?
Nie, ale to nie, są pająki? Co chce ten Ron? Ej, patrz co, trzyma się za głowę. Już tu nic nie ma.
No bo mówię, wypił za dużo.
Chłopcze, chłopcze, ogarnij się.
Bij go.
<laughs> Dobra, przełączaj się na innych.
Okej, może jest niepotrzebny. Ej, czekaj, który ja jestem? Ja jestem Potterem? Dlaczego ja jestem Potterem?
<laughs> Nie wiem, przełączyłeś się chyba przez przypadek, wiesz?
Ja nie chcę być Potterem. Chcę być Ronem.
Nie chcesz być główną postacią.
Srano tam tego wieśniocha. Walnął sobie jakiegoś tatuaża na czole i myśli, że nie wiadomo kto. Zorro robił lepsze trikasy.
Uuu, zjadł mnie chyba. Ktoś mnie zjadł. Zabijaj pająka.
Jakiego pająka? O, już się nie boi, patrz.
<laughs> Bo nie, bo zabiłem go.
To był pająk?
Tak.
Ja myślałem, że to chodząca skała.
<laughs> No bo tak to wygląda.
No tak to wygląda, no właśnie, dlatego zmyliło mnie.
Poczekaj, bo ten chyba zaraz czymś do nas zacznie rzucać. Takie mam przeczucie. A właściwie wiem, bo graliśmy w to z Jareklesem, tak już mówiłem.
Kto? To co kłamiesz, że masz przeczucie, jak wiesz?
A i trzeba trochę zagrać czasem, prawda?
Ja wcale nie wiem, co tu robić, ale moja inteligencja mi podpowiada.
Nie, słuchajcie, nie będziemy ściemniać. Już na początku odcinka o tym mówiłem, więc...
No ja nie wiem, co tu zrobić.
Trzeba poczekać, aż ten zacznie rzucać w nas chyba, wiesz?
Aha.
A, ja wiem, ja wiem. Tu trzeba mieć Hermionę i... To jest rzecz, którą Hermiona zawsze robi. W tym miejscu. Otwiera swoją torebkę, wyciąga z niej kotwicę i rozkłada wszystko, co jest potrzebne.
Bałagan? No nie, myślałem, że w tym momencie wyciągnęła katapultę. <laughs> Wyciągnęła katapultę.
I...
Ona ma katapultę.
Czekaj. I jebut, patrz to, patrz to, strzel, strzel. Strzel w to!
No ja chcę strzelić.
No strzelaj. <laughs> O, ale strzeliłeś! O, tak jest, pięknie.
Wilku, a ty co masz w swojej torebce?
<laughs> Rozumiem.
Fajne, nie?
Nie, po prostu dziwi mnie, że kolesiara ma katapulty w torebce.
No wiesz.
Ja, skąd ona wzięła katapultę? Ej, no weź, zabij tego pająka, bo...
Aha, pająka!
No, a widzisz, mówiłem, że to wygląda jak z skały.
Się ukrył! No, nie, nie rzucają się w oczy, trzeba, trzeba to przyznać.
Ale się tak ogólnie to się rzucają. Dobra, tutaj chyba trzeba jakiś kamień czy coś, nie?
Strzelić, strzelić. Bo to trzeba strzelać, jak tego Rumuna nie ma.
Kogo? Tego białego tutaj?
No. Ale jak w to strzelić?
A kto to jest?
Czekaj, trzeba...
A, bo to jest ten, ten zły.
Dementor. Widzisz, chroni trolla.
Jak dementor? Śmierciożerca mówiłem.
Eee, dobra, śmierciożerca.
No to, to ja mam tu wiedzieć lepiej?
Ja to przejęzyczenie, przepraszam bardzo.
No i po co w niego strzelasz, jak tam stał?
Nie, <laughs> bo, bo w niego też trzeba strzelić.
To ja go wodą poleję.
Tylko właśnie chyba, no, jego trzeba...
Wodą go poleję.
A nie, dobra, już wiem, trzeba poczekać, aż ten go zabije, dobrze.
O, już jest, strzelaj.
I już mi się przypomniało.
Strzelaj, strzelaj, kurde.
No to mnie nie lej wodą.
No mówię, strzelaj.
O, strzał, strzał, strzał. Z tego się nie da, wiesz.
Fuck.
Odsuń się. No i zepsułeś. Czekaj, trzeba teraz poczekać, aż... Nie, nie strzelaj w to, nie strzelaj.
Abra, twoja stara.
Chyba twoja.
Yeah! Co zrobił?
Czekaj, czekaj, niech on go zabije. Bo to jest taka misja na wyczekanie, rozumiesz? O, jest.
O.
Już można strzelać.
Teraz ja but...
No jebutnij. O, jest, jebutnąłeś. Pięknie.
Dobry jestem, nie? Jarek by tak nie potrafił.
No, bardzo. Szczerze, męczyliśmy się w tym pięć minut, więc dobrze, że... <laughs> Pająki!
Dobra, biję pająki. Tylko kim ja jestem?
Nikim.
Sławnym youtuberem, ale coś poza tym. <laughs>
Budowniczym w tej chwili.
Budowniczym to jest inny członek, znaczy gość kanału.
<laughs> Uczy się podobno.
Pan Majster.
Uuu. Oj, ja strzelę.
Jak, jak, będę, jak będę potrzebował, żeby ktoś mi krzywe ściany zbudował, to się zgłoszę.
Ej, czekaj, ale tylko Hermiona strzela. A nie, ja też strzelam. Dobra, jest, pięknie.
A czym on strzela?
Grochem. Nie, nie wiem szczerze.
Generalnie wczoraj mieliśmy rozkminę, dlaczego w, w grach się nie sra.
<laughs> Nie, musisz o tym mówić?
Tak!
Ale faktycznie tak wyglądało, nie chciałem tego mówić.
<laughs> No, no więc dlatego to przy to.
Ej, co ty chcesz wyskoczyć tam? <laughs>
<laughs> Ładuj! <laughs> Ale to trzeba podnieść.
Ej, ktoś we mnie strzela, wiesz?
Ja nie.
No ty, mam nadzieję, że nie strzelasz we mnie, ale...
Ja nawet nie wiedziałbym jak.
Śmierciożerca, którego nazwałem przed chwilą dementorem. No, ciekawe.
Tak latają trochę. A nie, bo oni latają na miotle, a dementory latają na...
Ma, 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 ma się te fazy, prawdaż?
Na tym, na...
Jak mam tu wskoczyć, przepraszam? Aha.
Ja jakoś skoczyłem.
A, na dwa razy. Uuu, podwójny skok.
Uuu.
Takie szalone rzeczy.
Długo to jeszcze będzie trwało. <laughs> Nie, żeby mi się nie podobało, ale mi się nie podoba. Nie, póki co nie jest źle.
Póki co wiemy, co zrobić.
Mogę sikać wodą, jest fajnie. O, leję na was, kutasy. Da się...
Ja z tej cutscenki zrozumiałem, że my teraz biegniemy do Snape'a.
Do? I po co?
Żeby uratować go, bo pił za dużo kawy. I się źle czuję.
A, i będzie teraz sikał, tak?
No nie wiem, czy sikał chyba drugą stroną, ale...
No, tyle.
Na czarno?
Tyle na ten temat.
<laughs> Może wróćmy do dyskusji, dlaczego w grach się nie sra.
Jeśli macie jakieś pytania, to proszę...
<laughs>
Proszę do mojego rzecznika, on wyda oświadczenie na ten temat i tyle. Okej.
Nie komentuję tego wydarzenia.
Ej, a co on trzyma?
Ej, a zobacz, tu są panowie. A, potrzebuję peleryny niewidki, okej.
Czekaj, czekaj. No, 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 ja zaraz założę. Uuu, uuu, hu, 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 gryzą mnie, poczekaj.
A ty masz pelerynę niewidkę?
Uuu.
Dobra, ja ich tu psikam. Strażak sam. Hermiona. Sama Hermiona.
Uuu, fioletowy klocek był.
Tego też sikam. A co on ma?
Nie, zabij.
Ej, a co on ma?
Kto?
No ten troll.
No właśnie nie wiem, co to jest. To wygląda jak z tego, z Power Rangersów miał... Y, jakaś taka zła postać miała, no.
Ta baba taka, no, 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 no. Coś takiego.
Jak ktoś oglądał Power Rangersy?
Ale to jest trochę większe.
Troszeczkę. Dobra.
Nie, nie, nie te, nie te roczniki raczej nas nie oglądają, nie?
Nie oglądałeś, nie? Ty też nie oglądałeś, no słyszę.
Jak to nie? Wszystkie, i Dino, i, i jakieś tam nowa generacja, i inne tam.
Wiesz. To tam był Zordon.
Też był, ale to w tej pierwszej generacji.
No tak, no on...
Gdzie ty jesteś? No polazłeś po tą pelerynę, czy tak gdzieś polazłeś w kąt?
Co pola... Przecież jestem Harry Potterem. Mam pelerynę zawsze.
No i gdzie jesteś? No a tutaj miałeś wejść, nie?
Oj, ktoś... Nie, mam przejść koło niego.
A już wziąłeś? A ja to co?
A ty poczekasz.
Na co?
<laughs> W tym Lego to jest najbardziej dobijające, nie? Jak są takie misje, że druga osoba...
Pierdolę, idę tam, czekam, idę, czekam.
Gra się we... Uuu. Jak gra się...
Ej, ale głupie! <laughs> Dobra, nie będę ci...
Ej, patrz jak mnie odpycha, co za złodziejstwo.
No właśnie, to jest chore.
Kurde, zablokowałeś się chyba.
Ej.
Ej, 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 nie podobasz mi się, chłopcze.
A załóż szybko pelerynę.
No chyba będę musiał. Ej, wcale mi się to nie podoba. Ej, nie zdążę...
No dobra, to cofnij się i pójdziesz jeszcze raz, no.
No, chyba tak trzeba. Nie, zabiją mnie.
Ale to jest głupie, ale ta gra ma błędy, ale ta gra jest bez sensu, ale ta gra jest słaba.
No.
Nie oglądajcie tego.
Już za późno.
Dlaczego ja zabijam pająki wodą?
Mówię ci, śmierciożerców też się da.
Czy ta woda jest jakaś, nie wiem. O, popchnę go tam.
Dobra, tam była latarnia, ale olewam ją.
Co zrobiłeś? Ogień.
No, odszedłem, bo taka dziwna kamera jest. Troszkę, prawdaż? No!
Sora. Chciałem ci zrobić lepszą kamerę.
Chłopie. No niestety, ta gra jest trochę zbagowana. On uderza w, tutaj w Sztyxa. A nie idź w tamtą stronę, dobrze?
Nie idę, nie, no strzelam teraz. Nie, bo chciałem ci lepszą kamerę zrobić, a za blisko podszedłem.
Czekaj, bo... No, no, no. To ci coś nie wyszło.
Ale intencje miałem dobre.
Nie.
Tak.
Nie ufam ci.
A ja sobie tak. Cii.
Patrz, co tam jest! Nutki.
Pani Nutka.
Pani Nutka.
Mam chusteczkę, hafty. Co ma cztery rogi?
Ro... Nogi?
Nogi?
Nie.
W tym świecie wszystko możliwe. Ej, co tu mi, co, co mi tu sikasz?
Patrz, gdzie leje wodę. <laughs> No właśnie.
Coś ci tam nasikam.
Uuu.
Uuu, ale pieniądz.
O, czekaj. O, o, pajak leje wodę.
Patrz, gaszę latarnię, znaczy ten, pochodnie.
Latarnie. Przyzwyczajenie zawodowe. Pajak ja sikam.
Uuu.
Popatrzmy, jak sikamy.
Dobra, ja tutaj, o, patrz to, zajmę się tym.
Mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi.
Ej. O, pięknie.
Tej nie lubię, tej nie kocham, tej nie pocałuję.
Tutaj nasikam pod nogi.
Grałeś na weselu w chusteczkę?
Nie.
Nie byłeś na weselu.
Nie chodzę na wesela.
No, nie zapraszają niestety.
Nie, niestety. Byłem raz w życiu na weselu.
Mnie niestety zapraszają. Tak?
Hmm?
Już siedem. Już nie chcę na żadne iść.
Po ilu wróciłeś o własnych nogach?
Z większości.
Miałeś mniej niż... Dobra, dobra, zostaw ten temat.
Byłem mały. To jest dobry temat. Mówmy o tym. Ej no, co jest? Czemu tam nie mogę wejść? Tylko Ron.
Bo cię... Um, no, tak. Jedziesz, ten jaki taneczny, takim tanecznym krokiem, a ja mu wejdę pod nogi.
A.
Chlup, chlup jest.
Obrzucajmy go gównem. <laughs> Mówiłem! Mówiłem!
Trafiłeś!
Ja nie musiałem tutaj być.
Coś w tym jest, patrz, ale jak uczą przyrody, nie? Nawozisz dobrze, to rośnie.
No tak.
I wiadomo, czym nawozisz. Okej, czyli jest pięknie.
Nawozem sztucznym. Zgniłymi piórami.
Czy udało nam się poskromić?
Ale dupcia. Mówiłem o tej wypiętej. O, o tej.
O wilkołaku. To jest ten chyba?
To jest wilkołak?
Tak. To jest ten, który zaraził bodajże Lupina. Nie pamiętam niestety, jak on się zwał. Nie będę tutaj się silił raczej na jakieś ściemy.
Wolfgang. <laughs> A tego nie wiem.
Amadeusz Mozart? No, a tutaj piękna kawusia.
O, piją sobie herbatkę. Zupkę knora.
No, taki trochę spoiler zrobiłem, bo jeszcze się tutaj Snape dobrze bawi, ale chyba zaraz przestanie. A wiesz dlaczego?
Bo ma nieświeżą bułkę.
Nie, bo Snape zjadł Voldemortowi ciastko. Ostatnie ciastko. Rozumiesz? Co byś zrobił, jak ja bym ci zjadł ostatnie ciastko? To samo, nie?
Poszczułbym cię moim wężem. <laughs> Moim pytonem. <laughs>
Mówisz o psie.
O Boże, jak to głupio brzmi. <laughs> Voldemort poszczuł Snape'a pytonem.
No i widzicie, tak to było oczywiście w książce, w filmie. No nie dlatego yy, Voldemort...
A w, a w książce też było, że poszczuł go wężem.
No było, było tak. W każdym razie troszeczkę inaczej to wyglądało. Znaczy inaczej, inny był powód.
A jaki był powód?
Powód był taki, iż Voldemort myślał, że to Snape jest posiada- prawowitym posiadaczem czarnej różdżki i że zabicie go no da mu władzę nad czarną różdżką.
No w sumie to nie wiem, jaki był powód.
Bo tylko czarna różdżka ma dużą moc.
Jeszcze raz powoli, od początku.
Tak? Rozumiesz?
Nie, jeszcze raz, nie, jeszcze raz.
Przyswoiłeś? <laughs> To nie przyswoisz, za głupi jesteś.
Nie no powiedz, bo Czarna Różdżka to jest tam, gdzie tam trzech synów coś tam oszukało śmierć.
Tak jest.
Tam była peleryna niewidka, jakiś insygnia, coś tam i, i, i ta różdżka, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
A co to było to trzecie? Różdżka, peleryna i?
O, żeś mnie zaskoczył, poczekaj.
Nie pamiętam.
Spójrzmy. Różdżka peleryna. Aha, i kamień wskrzeszenia.
A, ten filozoficzny.
Mm.
No i...
Nie, <laughs> to nie to.
To nie to? Co innego? No dobra, ale ten, no, no dobra, no i... No bo ja się nie wiem, ja to oglądałem tylko film.
No dobrze, dobrze.
Nie śmiej się, kurwa, ze mną. <laughs> No i nieważne, no i dobra, i ta różdżka co? I, i że Voldemort myślał, że Snape jest posiadaczem różdżki, tak?
Chodź tu, mądry.
Czy to Snape myślał, że Voldemort jest?
Tak, Voldemort myślał, że Snape. Yy, bo Snape zabił Dumbledora.
I on go trzymał po to, że... Tak.
Dumbledore był poprzednio. Znaczy tak naprawdę inaczej to było, ale to nie spoilerujmy. Może.
Dlaczego nie spoilerujmy? No, przeszliśmy grę, możemy spoilerować.
No jeszcze nie wiadomo, bo Voldemort myśli, że teraz on się stał posiadaczem czarnej różdżki. A tak naprawdę Snape nie był posiadaczem czarnej różdżki, bo tak naprawdę yy, czar posiadaczem czarnej różdżki staje się ten, kto nie zabił, tylko rozbroił. A Malfoy rozbroił Dumbledora. Po czym Harry Potter rozbroił yy, Malfoya.
Malfoya.
No i Harry Potter jest w tej chwili już, tak? Czy jeszcze za chwilę? Nie, już, już to było, zdaje się. Sorry, tutaj nie, nie pamiętam, czy już to było. Ta chronologia średnio u mnie, u mnie leży, ale w każdym razie na pewno po walce z Malfoyem Harry staje się tym prawowitym właścicielem Voldemort.
No ale kto ma tą czarną różdżkę?
Niestety o tym nie wie. No, w tej chwili Voldemort ma czarną różdżkę, ale no tak naprawdę ona go nie będzie słuchać, no.
Ale nie może jej używać.
Tak jakby powinna słuchać.
A, jest tak pogmatwane i dziwne.
No jest to takie trochę dziwne i tylko realne w świecie Harry'ego Pottera, ale
Troszkę śmieszne.
Szymon nie propsuje.
Nie proszę. Ale rozumiem, o co chodzi.
Uuu, patrz co żeby zrobił.
Co?
Perpetuum mobile. To jest ekologia. Widzisz, jak moc wody.
Uhu! Podwiewa mi kieckę.
A tutaj widać gruby melanż u Voldemorta.
Jaki gruby? Gdzie? Gruby i melanż?
No nie widzisz?
Grubego nie zapraszają na melanż.
Snape tu leży.
Jest gruby. I wszystko. I może dużo pić w tym momencie. Dobra, niekoniecznie.
Jakieś średniowieczne zwyczaje, mówisz?
To nie są średnie.
Że jakby dużo pić i dużo jeść, to nie są średniowieczne?
Co, on, on, on płacze? On płacze tutaj?
Tak, płaczę. Bo jadł ciasteczko i no niestety, no.
Podeptam skurczybyka. Ty gnoj, zabiłeś Dumbledora. Ty fiucie. Ty... A to on był dobry czy zły w końcu?
To się okaże.
A jeszcze się nie okazało.
Zaraz się okaże. <laughs> Dobra, już słuchajcie, robiliśmy tą misję.
Będzie cutscenka?
Uuu, spadłem, spadłem!
Ej, tu jest kościotrup. Czemu nie bijesz kościotrupa?
Bibi. Ale on będzie tańcował chyba, wiesz? Jak go ładnie pobijesz.
Nawalam we wszystko. Pa jak nawalam. <laughs> Gdzie jest gazeta?
Widzę standardowe taktyki. <laughs>
Zazwyczaj działa.
Tak, to prawda. Prawdziwy czarodziej!
O, prawdziwy czarodziej! Jej!
Mm, czemu tu nie mogę wejść?
Czemu ona pływa tyłem? Psychopatka. Ona ma zarytą psychę, wiesz. Ale by...
Czekaj, był jakiś żart z psychopatka. Czekaj, jak to było?
Łopatka.
<laughs> Ho, ho, ho.
<laughs> Tu coś jest, jakieś ten, roślińsko.
Ale nie mogę strzelić.
Ej, czekaj, czekaj, co tu, to tu jest? Coś, coś tu chyba jeszcze jest do, do, do zwalenia, można powiedzieć. Znaczy, <laughs> ze ściany. Ten już...
Najpierw szczujemy pytonem, potem mamy coś do zwalenia.
Nie słuchajcie, nie, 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 proszę nie słuchać tej Sztyxa, on demoralizuje naprawdę. O, o, jest. Uuu, beczka.
Coś do zwalenia.
Zapytaj beczkę. A nie, rozwaliłem. Hehe.
<laughs>
Ho, ho.
Jaki sucharek.
Ho, ho.
Dobry sucharek, dobry, ale przedni, przedni.
Dobra, bo tutaj coś trzeba zrobić, przepraszam bardzo. Przepraszam cię bardzo.
Gdzie?
O, tu coś jest. Kurde, nie mogli kamery inaczej zrobić, tylko zrobili tak, żebyśmy nic nie widzieli. Aha, no tutaj Rona trochę.
Dobra, gdzie masz to wiadro?
O, on chce beczkę.
Beczkę.
To chyba była ta beczka. <laughs>
<laughs> Rozwaliłeś beczkę?
No.
Jaki kurwis.
Nie, to chyba nie ta.
To gdzie jest ta beczka?
Chyba nie ta.
To przechodziłeś to, nie?
Ale czekaj, ale tutaj już, tutaj już to, to wszystko się stało się.
No mi się wydaje, że tak.
No chyba. A, u, to jest beczka.
Gdzie jest beczka? Nie ma beczki.
Tyła, ale się złyła. Ej, czekaj.
O, tu jest.
Nie, mówi, że będziemy składać beczkę.
Nie. Tam u góry coś jest, koło.
A, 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 no, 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 no.
Ale ja nie mogę tam trafić.
No, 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 no. A, to mi się przypomniało, to czekaj, trzeba wziąć Rona. Ron y, dostał taki fajny prezent. Y, jest kradziejem światła.
Co dostał?
Może kraść światło. Wiecie, słyszałeś? Ron jest cyganem. Tak naprawdę z pochodzenia.
A.
A nie dość, że rudy, to jeszcze cygan i może kraść światło.
Naprawdę jest cyganem?
No?
Serio?
Nie, <laughs> ale kradnie światło. <laughs> Jakbyś inaczej go nazwał.
Złazisz.
<laughs> Nie.
Polak.
I tak sposobem zrobił koło.
I tak stworzymy beczkę.
Nie, czy nie zrobił, ale wziął koło.
Okej, na pewno wiem, gdzie to koło. O, tu trzeba to koło.
Wiesz?
No bo jest strzałka.
No, no wiesz, bo są strzałki. W tym Lego Harry Potter na szczęście już pomyśleli o takich idiotach jak my.
I co dalej?
No połóż tam. <laughs> Ja też mieliśmy z Jarkiem problem. <laughs> Pamiętam. No, pchnij. Swoją mocą pytona. <laughs> Dobra.
Leć!
Nie.
<laughs> Nie umiem, weź ty to zrób. W ogóle nie widzę tego urządzenia.
No, to tak. No jak nie widzisz? No tu stoi.
Ach, tu u góry trzeba położyć.
Ale to się nie da. Kurde.
<laughs> Dobra, ja spróbuję.
To jest tragicznie zrobione. Tu się nic nie da zrobić, słuchajcie. Właściwie chyba też mieliśmy z Jarkiem problem z tym, ale...
W normalnym Lego to już by się samo zrobiło.
Te. O, no się zrobiło.
O, proszę. Teraz ja napsikam.
No, lej wody.
Leję.
Lej wodę, rób to, co zawsze robiłeś na języku polskim.
I na wszystkich let's playach.
<laughs> No.
Przepraszam bardzo, co my to aktualnie robimy?
E, zrobiliśmy pompę. Chyba.
Po co?
Po zobaczymy zaraz.
Żeby napompować muchę.
Aha, ribę. Much muchę? To jest...
A co to było?
Nie wiem, jakiś zgniły karp.
Ryba?
Nie, nie wiem, szczerze nie wiem, no.
Nie, bo ja tak słabo widzę, jestem ślepy trochę.
Wiem, gramy po ciemku, słuchajcie, niestety prąd odcięli. Jedziemy na dynamo, komputer na dynamo chodzi.
<laughs> Za mało zarabiamy na YouTube.
Ro pedałujemy i komputer chodzi na dynamo.
<laughs> Żeby sobie na prąd pozwolić.
Nie, ni... Dobrze. Pff, wiecie.
<laughs> Za gówno.
Oj, danke schön tutaj. Szteksu.
Straszne gówno.
E, e, gdzie ta beczka? A, to... Może ja wezmę.
Nie. <laughs> Ja wezmę.
Aha.
Dobra, zostaw.
Przeczytałem film. Ja wezmę.
Dobrze, bierz.
<laughs> Ja tu jestem gościem.
No i słuchajcie, to jest rzecz, o której szczerze powiem nie wiedzieliśmy, jak nagrywaliśmy to z Jarkiem. Między innymi przez to musimy to powtarzać, bo trzeba po prostu to sprawdzić w internecie, bo tylko idiota myślałby, że trzeba postawić yy, Snape'owi pod głowę. Po prostu Snape ma płakać do beczki. Płakać, moczyć głowę, jak to lubi.
A w jakim celu te łzy?
No płacze, bo zjadł ostatnie ciastko Voldemortowi, nie?
Nie, ale serio, w jakim celu te łzy?
Tak szczerze nie pamiętam, czy w filmie była taka scena. Szczerze mówiąc, chyba nie oglądałem tego filmu.
Nie. W filmie nie było.
Nie było? Oglądałeś? Już ty oglądał?
Tak, tak.
No to coś sobie wymyślili.
A tej głowy też nie było.
Nie no, pewnie płacze, bo myśli, że Voldemort yy, wygrał życie i Harry zginie. Tak mi się wydaje.
No to Snape był dobry czy zły?
A tak naprawdę to Snape przy okazji z tymi łzami, co zaraz zobaczycie chyba w cutsceneczkach albo w następnym odcinku, e, te łzy tak naprawdę to było oddanie jego myśli.
To Snape był dobry czy zły?
Tego się pewnie dowiemy zaraz w cutscence.
Kurde, mówcie mi, bo ja nie wiem, serio.
<laughs> Był dobry.
Oglądałem film, ale nie pamiętam.
No, był dobry.
Film? <laughs>
Nie, <laughs> nie, Snape. No, właściwie to nie zobaczymy, bo chyba tych cutscenek nie ma, jeśli przechodzimy po raz drugi.
Dobra.
<laughs> Nie, chyba będzie, słuchajcie.
Muszę być, jak włączyłem tryb fabularny.
W każdym razie chyba już wam podziękujemy za uwagę. No, o to tutaj chodziło. Snape, oprócz tego, że płakał, o to, oprócz tego, że go tutaj ocuciliśmy po, po melanżu u Voldemorta, to tak naprawdę to, to tak nie do końca to wyglądało, wiecie pewnie jak to wyglądało.
Taki melanż zrobił, że sam zginął.
Ale przy okazji oddał, ym, oddał myśli y, Harry'emu swoje, poprzez te łzy właśnie, i Harry będzie mógł je wlać do myślodsiewni i pozna prawdziwe myśli Snape'a i dowiemy się, dowiemy się.
Hogwart zniszczyli, skurczybyki. Zapite łzy. Ja czuję, że on jeszcze z tego bimberu kręci.
Dowiemy się, kim był Snape. Tak mi się wydaje, że tak to, tak to było, że Harry pozna prawdę teraz.
Snape był pedałem.
Mówili ci o tym? Rozmawialiście o tym?
Tam wiesz, te różdżki, te sprawy. <laughs> O pytonach.
Okej.
<laughs> Rozmawialiśmy o pytonach.
Wiem, o co poszło.
Zakończmy tym akcentem.
Dobrze, także cóż, dziękuję wam bardzo za uwagę. No i chyba widzimy się w kolejnym odcinku, albo nie.
Ostatnim?
No tak.
Jest!
No i to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.
<laughs> Na razie.